No jestem, jestem, siema dzieciaki pomrowiaki, a dzisiaj porozmawiamy o tym, czy Japończycy w ogóle lubią obcokrajowców? No bo też się nasłuchałam od was różnych rzeczy. No to zaczynamy. Do dzisiejszego odcinku skłoniło mnie bardzo wiele maili, które dostawałam. Ostatnio, wiecie, jestem na urlopie, więc jakby miałam czas ogarniać od was maile. I bardzo dużo z was, często młodych osób, a często też nie, ma ciągle ten sam problem. Ja widzę, że ten problem nie zniknął, mimo że już kilka takich wideo stworzyłam, tłumacząc, załóżmy, dlaczego Japończycy nie odpisują, dlaczego Japończycy, jak wyglądają relacje w Japonii, jak wygląda przyjaźń w Japonii. A mimo to nadal pojawia się problem, że ja, ja nie umiem się dogadać z Japończykami, bo Japończycy to na początku tacy fajni, a później to w ogóle tacy niemili. No <clears throat> i z tych maili no właśnie wyłania się taki obraz, że no nie rozumiecie jeszcze kilku kwestii, więc dzisiaj chciałabym na nie odpowiedzieć, dlaczego tak jest, dlaczego się tak dzieje i czy w ogóle um, Japończycy lubią obcokrajowców, bo też y, chodzą pogłoski, że Japończycy to są totalnie, wiecie, neonaziole, Japonia dla Japończyków i tak dalej. No to więc zacznijmy od, od, od tego. Od tego punktu. Czy są nacjonalistami? Nie, nie są nacjonalistami. Ym, są patriotami. Myślę, że Japonia jest naprawdę bardzo dobrym przykładem takiego zdrowego patriotyzmu, który zaraża pozytywnie. Dlatego, że Japończycy są bardzo otwarci na pokazywanie swojej kultury, dzielenie się nią, dzielenie się historią, dzielenie się tym, jak gotują, dzielenie się tym, yy, co jest w kulturze, co jest w historii. No, to jest tak zwane tutaj omotenashi. Jak przyjedziecie, bardzo dużo ludzi mówi, że o, Japończycy tacy, tacy właśnie otwarci, tacy super. No i, i właśnie to jest to omotenashi i to jest ten patriotyzm, bo Japończyk jest dumny ze swojego kraju i chce go pokazać w jak najlepszym świetle. I to jest prawdziwy patriotyzm, kiedy ty promujesz swój kraj, kiedy ty pokazujesz y, cały dobytek twojego kraju.
ludziom z zagranicy. Moim zdaniem to jest prawdziwy patriotyzm. Promowanie swojego kraju, czy to przez, nie wiem, pokazywanie, jak się kiedyś robiło miecze, czy choćby nawet pokazanie, jak zrobić um, dobre miso. To nie muszą być wielkie rzeczy. Jocian kicha, bambaryła. I e, właśnie, wyjaśniliśmy sobie jedno. Nie, Japończycy nie mają żadnych obiekcji do obcokrajowców. Japończycy bardzo lubią obcokrajowców. Japończycy są bardzo głodni poznawania innych kultur, głodni poznawania dosłownie, w dosłownym znaczeniu poznawania kuchni różnych kultur, bo wiecie, w Japonii jedzenie to jest, wiecie, priorytet życia. Więc tak, Japończycy chcą poznawać, chcą się uczyć, chcą widzieć, po, ponieważ Japonia to jest wyspa, mimo że żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, to jest nadal zamknięta wyspa, nawet jeśli tutaj przyjeżdża bardzo dużo obcokrajowców, jeśli mamy różne restauracje, jeśli mamy nawet już tutaj różne kultury się mieszają, to nadal to są um, jakby oddzielne takie grupy i dla Japończyków, dla Japończyka, zwłaszcza dla takich ludzi w średnim wieku, to jest taka nie, niezwykła nowość i, i są ciekawi, po prostu tak najzwyczajniej w świecie bardzo ciekawi. I cała ta otoczka, która w internecie, że, że Japończycy to na początku tacy mili, tacy sympatyczni, a później no to tak... Mm, to myślę, że tutaj wychodzi nie z tego, że Japończycy nie lubią obcokrajowców albo ciebie nie polubili, tylko wychodzi po prostu z zwykłej kultury. Jak powiedziałam, jeśli ktoś tu przyjeżdża, jeśli ty tu przyjeżdżasz, no to wszyscy się nastawiają na ciebie. Ty jesteś gościem, ty jesteś jakby bogiem w domu, więc wszystko się nastawia na ciebie. Ale jeśli ta y, znajomość jakoś tam się, można powiedzieć, przeradza, rozwija się, ludzie po prostu zaczynasz być wręcz, y, może nie tyle członkiem rodziny, chociaż też też się zdarza, ale po prostu no, zwykłym y, bywalcem w tym domu, czy, czy akurat y, po prostu tutaj w społeczeństwie. Ludzie bardzo dobrze wyczują, kiedy jesteś takim obcokrajowcem, który nie wie nic, a kiedy coś tam ogarniasz i to widać. Właśnie nie wiem, o co chodzi, bo w wielkiej ilości tych maili jakby ludzie pytali się, ale jak to jest u mnie? Czy ja miałam takie problemy? To ja powiem Wam, że ja nigdy nie miałam takich problemów, yy, dlatego że ja widzę, że Japończycy wyczuwają. Wiecie, ja mówiłam o manierach, mimo wszystko nie wiem, nad czym to się opiera, że to się opiera o mowie ciała, czy to się opiera na akcencie i na mowie ciała, czy to się opiera o takim obyciu, że patrzę, a ona wie, o co chodzi, więc ja tam mogę do niej normalnie pogadać. Faktycznie, ym, jeśli chodzi o obcokrajowców, to te omotenashi i tatemae, czyli właśnie ta uprzejmość, ym, ta kurtuazja jest ym, taką podstawą, jest czymś normalnym. Jak idziesz do nowej firmy, to też jesteś uprzejmy, jesteś, masz właśnie włączony tryb tatemae i się po prostu kulturalnie zachowujesz. Więc dużo ludzi na początku coś takiego włącza, ale właśnie to jest to nie jest oszustwo, to nie jest druga twarz, to nie jest ukrywanie emocji, tylko to jest po prostu zwykła ludzka uprzejmość. No i bardzo często yy, zauważam, ludzie yy, tak się jakby przyssą do tego tatemae, jako do takiej części rdzennej tego człowieka, a nie jako po prostu do struktury, do manier, do, do kultury zachowania i myślą, że jak już ten człowiek przejdzie z tego tatemae, jak już się tam, prawda, e, zakumplujecie, no to i przejdzie na takie bardziej relacje e, typowo tutejsze, można tak powiedzieć, zaraz wytłumaczę, jak wyglądają typowo tutejsze relacje, no to znaczy, że już go nie lubi. I właśnie tutaj to jest ta pułapka, gdzie bardzo dużo ludzi w nią wpada. Ponieważ e, dostają tatemae, czyli dostają tak jakby z grubej rury, taką uprzejmość, taką o, wchodź, super, jest ekstra, a później jakoś się to tak, jak to ludzie właśnie w tych mailach określają, ochładza się. No ja bym nie powiedziała, że się ochładza, tylko że przechodzi na inny etap. Tutaj nikt jakby nie, nie szczerze oczu i takie, o Boże, ona nie odpisuje, to znaczy, że już mnie nie lubi. Nie, no to po prostu sama napisz. Właśnie z tym odpisywaniem to jest tutaj wideo, możecie sobie pooglądać, o co chodzi z tym, że, że Japończycy sami nie napiszą, ale to często nie wychodzi z, z żadnej, um, żadnej negatywnej emocji, tylko z tego, że ktoś nie chce ci przeszkadzać. Druga sprawa, jesteś obcokrajowcem, czyli jesteś jakby czymś z lepszego świata w, tak w głowach Japończyków. Japończycy mają bardzo duże kompleksy, zwłaszcza jeśli chodzi o, że tak powiem, rasę białą, ludzi z Europy, ludzi z Ameryki, to jest, wiecie, to jest... Mm. Więc co ja taki będę tam do niej pisać, ona pewnie ma tylu znajomych ciągle. Wiecie, to jest takie myślenie i nie możecie powiedzieć, ale przecież tak nie jest, bo ta osoba tak tego nie wie. Więc warto czasami po prostu wziąć sprawę we własne ręce, niż liczyć, że o, ona już mnie, czy on nie lubi, więc już mi nie odpisze i koniec znajomości, nie. Druga sprawa jest taka, że porozmawiajmy, jak wyglądają te normalne relacje tutaj ludzi. Ech, oczywiście jest tatemae, ale Właśnie, Japonia, mówiłam, Japonia jest krajem buddyjskim, jest tak zwana droga środka, którą bardzo często ludzie z zagranicy absolutnie nie kapują, bo widzą właśnie taki świat tatemae, takie kultury piękne, właśnie kurtuazyjne gejsze, tam wszystko wypipkane, zajebiste, a tu zaraz szalona Japonia. I takie, jak to połączyć? No właśnie, tam są, jak się już tu żyje, jak się zna tą kulturę, wzrastało się z nią, to widzi się takie minimalne haczyki, których są dosłownie przez mikroskop tylko widoczne i one to łączą. Kiedy przychodzi się z tej strefy takiej typowo kurtuazyjnej, takiej, że dopiero się poznajemy, na taką strefę, no jesteśmy już znajomymi, czy no po prostu przyjaciółmi, chociaż przyjaźń to też zupełnie co innego znaczy w Japonii. Tutaj sobie możecie <laughs> też obejrzeć dokładnie, co, co w innych krajach, zwłaszcza europejskich. To Japończycy stają się po prostu tacy, jakbym, ja bym to nazwała um, słowem swojscy. I tutaj się zaczynają takie problemy, że ludzie często nie rozumieją japońskiego żartu. I odbierają to jako disowanie, odbierają to jako jakieś, wiecie, yy, przytyki, jakieś o co chodzi, jakaś niemiła się stała, nie rozumiem o co chodzi, dlaczego raptem tak. W Japonii żart jest bardzo specyficzny między ludźmi, bo właśnie tutaj znowu wychodzi, wychodzi ta, ta droga środka, że tu, że żadne skrajności, ale jednak się łączą, bo tutaj mamy tutaj tatemae, a to zaraz ci powie, o, w kropki nałożyła kiecę, o, jaka biedronka. No to to można taki luźny, zajebiście luźny przykład, właśnie coś takiego, przychodzisz do pracy, nie wiesz, ma, masz spódnicę w kropki i takie, ty biedronka, co tam? I właśnie w Japonii, Japonia jest bardzo zdystansowanym krajem. Trzeba umieć y, robić z siebie bekę. To jest właśnie typ y, humoru japońskiego. Musisz umieć się z siebie śmiać i umiesz, musisz umieć siebie zd- zdisować. Y, I to jest taka, jakbym to nazwała, trochę przepychanka. Jeśli nie rozumiecie, o co chodzi, najlepiej pooglądać sobie japońskie różne programy, talk show typu. I tam często po prostu prowadzący disuje tych aktorów, disuje i wszyscy się śmieją, bo jest śmiesznie i w ogóle. No i tak, no ale ty cicho, bo ty jesteś łysy, nie? I tak, <laughs> to przykładowo, mówię, takie totalnie z dupy przykłady. I myślę, że właśnie mm, japońskie poczucie humoru tutaj y, miesza najbardziej. Japońskie poczucie humoru jest, y, może być dla niektórych trudne, może być dla niektórych niezrozumiałe, dlaczego ta osoba mnie jakby w żartach ciągle disuje. No właśnie i tutaj ym, może podam przykład, jak to załóżmy u mnie w pracy wygląda. Przychodzi sobie mój kolega i rzuca.
Jakiś tekst. No to ja do niego śmiechem, żartem udaję, udaję Jakuzę i mówię te, te, a w ryj chcesz? No i się śmiejemy. I taki niby on mnie zdisował, a ja tutaj, ej, a w ryj chcesz? No i jest śmiesznie. No to są japońskie żarty. Ja mówię, jeśli chcecie zrozumieć japońskie żarty, warto oglądać dużo japońskich programów. Może dla niektórych was tutaj teraz takie dziwne, niezrozumiałe, no ale taki jest humor japoński. Tutaj trzeba umieć się z siebie śmiać, ale też można zdisować kogoś i ta osoba się nie obrazi, tylko też się zaśmieje i tak <laughs> haha, no tak. No tak, bo ja jestem łysy, no, przykładowo. Ehm, no to jest może, to może być humor dla niektórych bardzo y, wrażliwych ludzi trudny. Trudny. Japoński humor wcale nie jest y, milutki, nie jest y, taki puciu puciu, tylko jest właśnie taki bardziej disowanie. Ale to, to nie jest disowanie nacechowane taką mm, agresywnością czy chęcią dojebania tobie, tylko tak po prostu, no, robimy bekę z wszystkiego i z siebie też, bo pamiętaj, że zawsze jak się ta osoba cię zdisuje, to ty możesz jakoś tak zażartować i tą osobę zdisować, ta osoba też się zaśmieje i tyle. Yy, może kiedyś to jakoś zaprezentujemy z Jocianem, żeby to było bardziej zrozumiałe, bo, bo wierzę, że to może być teraz trudne w ogóle do zrozumienia. Kolejną rzeczą, która y, myślę, że może wpływać na takie reakcje ludzi, jest to, że Japończycy y, mają dużą przestrzeń osobistą, którą powtarzam chyba od początku tego kanału, nawet nazwałam to takimi bańkami, że każdy tutaj żyje w takiej bańce i ta potrzeba Europejczyków czy Amerykan, żeby być tak bardziej bliżej, jest tutaj, no właśnie nie jest tak... Ym, no tak rozbudowana, zwłaszcza teraz jak siedziałam też, um, wertowałam różne forum, różne angielskie, amerykańskie forum, y, czytam, co ludzie mają do powiedzenia za granicy i bardzo często ludzie z Ameryki mają coś takiego, zwłaszcza z Ameryki, bo tam chyba jest ta kultura takiego bardzo mówienia sobie kocham cię, przytulania się, że tutaj im tu bardzo brakuje właśnie takiej um, takiej bliskości ludzkiej. No, no to to może też dużo mm, namącić, bo jeśli masz kogoś takiego uprzejmego do ciebie, takiego nastawionego na ciebie, a później to tak jakby się normuje i, i masz normalną relację, według Japończyków normalną relację, a dla ciebie to jest takie, o Jezu, to jest za chłodne, to jest za, za płaskie dla mnie, ja potrzebuję czegoś bardziej, no to faktycznie mogą się takie um, myśli i reakcje tworzyć, ale Jeśli chodzi o stronę Japończyków, to nigdy nie jest tak, że oni mają cię totalnie w dupie. Nie, to nie jest tak, bo jeśli ktoś już poświęcił jakiś czas, aby tobie, nie wiem, pokazać coś, zaprzyjaźnić się z tobą, zakolegować, no to lubi cię, <laughs> na pewno cię lubi, a jakby cię nie lubił, to by cię olewał totalnie do końca, nawet jeśli byś pisał sama, czy pisała do niego, to by cię zlewał. No to wtedy już wiadomo, że no raczej nie. I jeszcze jedna kwestia, która wyszła w tych mailach, która mnie bardzo zaskoczyła, bo dla mnie jest to rzecz o, oczywista, a widzę, że jednak no chyba nie jest oczywistą. No to dlaczego Japończycy nie rozmawiają ze mną jak z Japończykiem, jak z rodakiem? I oczywiście później też, czy ty, czy też Emi tak miałaś? No nie, ja mam akurat to szczęście, jeszcze raz powtarzam, że ze mną wszyscy jakoś tak yy, drillują i fajnie, i jest flow, i, i gadają o normalnych rzeczach. E, pff, właśnie to jest trochę, trochę śmieszne. Jak ma, mo, mogą z tobą rozmawiać jak z Japończykiem, jeśli się tutaj nie wychowałeś, nie znasz kultury, wiesz, tam takie trzy po trzy, coś tam, no ale wiecie, i raptem ktoś: ty pamiętasz, jak za młodu się oglądało Ultramana? Pamiętasz, pamiętasz, albo Anpanmana, a ty e, o co chodzi? No wiadomo, że, że Japończyk nie będzie z, z tobą tak rozmawiać. Ym, akurat tutaj mam w pamięci taki jeden e-mail, gdzie dziewczyna była wręcz obrażona, bo była na jakimś spotkaniu i była z dwoma Japończykami i, i oni między sobą rozmawiali inaczej, mimo że ona umiała po japońsku, a z nią rozmawiali zupełnie inaczej, trochę ona się poczuła, jakby ze mną jak z dzieckiem rozmawiali. No słuchaj, no może flow nie miałaś takiego, bo właśnie też właśnie przed tym wideem rozmawiałam z tym, o tym z Jocianem i takie, że nie, to pewnie chodzi o ludzi, no. I, i właśnie czy ja miałam takie sytuacje? Nie, nie miałam nigdy takich sytuacji, to ja bardzo często wychodzę. Ostatnio w pracy mieliśmy gadkę, na jakiej muzyce się wychowywaliśmy. No i ja zaczęłam wszystkie, wiecie, Ayumi Hamasaki, Nakashima Mika, Orange Range. Wszyscy, Boże, taki vintage. Ja mówię, Yuki, e, co jeszcze? E, no i tak wymieniam, wymieniam. Takie, Emi, ale ty vintage. No ja mówię, no stara baba, no to vintage, nie? <laughs> Więc ja myślę, że tutaj wychodzi tylko kwestia e, twojej wiedzy na temat tej kultury i te, twojego flow. Jeśli Japończycy, e, załóżmy przykład ze mną, ja już po raz setny, ja nie mam takiego problemu, jak Japończyk się ze mną spotyka, to na początku ma takie coś, a później jak ja zaczęłam w ogóle w Kansai i zaczynam normalnie gadać o rzeczach, które się tu dzieją, czy o jakichś newsach, czy, czy, czy w ogóle tak jak, tak jak normalnie ludzie z danego kraju ze sobą rozmawiają, to oni tacy, a jestem na swoim gruncie i może po prostu tego gruntu z wami nie czują, dlatego nie zaczynają takiej gadki. Um, Wiecie, ja nie chcę mówić też, nie chcę wrzucać wszystkich do jednego worka, bo każdego życie jest inne i, i wiesz, tobie się wydaje, że robisz wszystko dobrze, a może wcale tak nie jest, bo okiem Japończyka czy okiem kogoś, kto tu mieszka wiele lat dłużej, no to wcale nie będzie tak super. Więc zamiast, wiecie, spychać wszystko, o, bo to Japończycy, oni są niemili i źli i niedobrzy, no to taki chill out, chill out. Takie wychilluj i pamiętaj, że tatemae i omotenashi to nie jest jakby stała cecha charakteru, że, że to jest uprzejmość, to jest kultura, to, to jest, to jest, są dobre maniery, ale tam dalej są ludzie i warto za tym znaleźć tego człowieka, nawet jeśli by nazywał cię, o, ale masz spódnicę w klapkę, Biedronka. No. Więc myślę, że, że tak to wygląda i nie trzeba się stresować i czy Japończycy lubią, ogólnie czy Japończycy lubią przebywać z obcokrajowcami, jeszcze raz powtarzam, bardzo lubią się uczyć nowych rzeczy, chcą poznawać, jak się żyje w waszym kraju, jak to wygląda, jak wygląda śniadanie, jak wygląda kolacja, co się je, yy, co się robi w wolnym czasie, jakiej się muzyki słucha, no więc jak wyglądają szkoły, jak to... Ludzie są po prostu ciekawi życia innych, tak jak myślę, wy, że wy jesteście ciekawi, jak żyją Japończycy, dlatego oglądacie też mój kanał, żeby poznać, że o, no tak, to jeśli oni tak żyją, aha, okej, no to dobra, spoko, no. Więc to jest ta sama kwestia, zwykła ludzka kwestia ciekawości. Więc yy, Japończycy są patriotami, ale nie są nacjonalistami, kochają swój kraj, kochają go pokazywać, kochają uczyć o nim, kochają, kochają go y, tak bardzo, bym powiedziała, bardzo zdrowo i myślę, że dużo łysych chłopców z Polski powinno się uczyć od Japończyków, jak pozytywnie promować i co to jest prawdziwy patriotyzm i jaki jest właśnie piękny i, i taki fajny i zdrowy. No, myślę, że, że to by było na dzisiaj tyle. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, zadawajcie je w komentarzach. Ym, może zrobię, jeśli chcecie, jeśli nadal nie, nie wiecie, jak to ogarnąć, jak ogarnąć Japończyka, może zrobię takie wideo właśnie, jak komunikować się z Japończykami, co, ja, co warto mówić, jak mówić, jak poprowadzić konwersację. Jeśli jesteście zainteresowani, co jest faux pas, czego nie wolno jakby mówić, no to mogę takie coś zrobić, to napiszcie, czy chcecie. No i widzimy się już niebawem. Dakara. Aha, no i oczywiście odwiedzajcie moje social media, Facebooka, Twittera i Instagrama. I widzimy się już niebawem. No i subik i łapka girl. Mm. Dakara, jane, matane, bye.
今日神様で会う今日と夜今日と夜七に二人で会うこの夢この夢。